Zgadzasz się? Zostaniesz nową czołową piosenkarką You Mixu. Taka szansa już się nie powtórzy.
Tak, tak, zdaję sobie z tego sprawę, ale tak szczerze to... Nie wiem, czy mogę wziąć na siebie taką odpowiedzialność. Nie wiem, czy jestem na to gotowa.
Nie, jesteś gotowa. Tego jestem akurat pewien. Nie zapomnimy o tobie w studiu. Będziemy cię wszyscy wspierać. O to się nie martw.
Tak.
Violetta, niektóre szanse pojawiają się tylko raz. Ciuku, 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 ciuku.
Ja, ja, ja nie mam z tym nic wspólnego.
A ta, jasne, a ja jestem święty Mikołaj, leśny krasnoludek i jeszcze do tego królewna Śnieżka. Oddawaj perukę.
Co?
Oddawaj perukę.
Nie, nie, ja naprawdę nie... Ktoś mi ją podrzucił do szafki, ja nie...
I niby mam ci uwierzyć, dawaj mi te, te, po jakiemu mam do ciebie rozmawiać, żebyś zrozumiała?
To, to nie ja.
Mówię ci, dawaj mi tę perukę i przebranie i ma być cisza. Dobra. To słuchaj. Masz o tym z nikim nie rozmawiać. Rozumiemy się?
Mhm.
Świetnie. Jakby co? Nigdy nie dawałaś mi tych ubrań i tej peruki. Zrozumiano?
Zrozumiano.
Zrozumiano? Masz milczeć jak grób, zamknąć się i siedzieć cicho. Jasne? Ach. Poza tym nie widziałaś mnie tutaj. W ogóle to mnie nie ma. To znaczy, tak naprawdę to jestem, w sensie możesz mnie dotknąć, ale mnie nie ma. To znaczy nie, że w wyobraźni jestem wytworem jakimś, ale w rzeczywistości nie masz ze mną nic wspólnego. Czyli jestem, ale nie jestem. Zrozumiano? Ekstra, no to lecę, pa.
Nie ma pośpiechu. Violetta potrzebuje teraz trochę czasu do namysłu, prawda? Żeby się, żeby się na spokojnie zastanowić, porozmawiać ze swoim tatą, bez ciśnienia.
Tak, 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 tak. Przede wszystkim powinnaś przedyskutować to z tatą, a jakby coś było nie tak, żeby nie było, to pamiętaj, że będziesz zarabiać na byciu gwiazdą. Tak, prze, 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 przemyśl to, przemyśl, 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 tak, przemyśl.
To ja będę zarabiać?
Będziesz miała wszystko, ogarniasz to? Chcesz mieć sławę? Sława! Chcesz mieć furę? Fura! Chcesz mieć pieniądze? Pieniądze! Będziesz miała wszystko, wszystko, czego potrzebujesz, wszystkie niezbędne środki zapewnione przez You Mix potrzebne do tego, żebyś ty, Violetta, była legendą.
Nie, nie, nie jestem jeszcze pewna. Muszę to dobrze przemyśleć, je pogadać z tatą, a jak już podejmę decyzję, to dam wam znać.
Mm, jasne. Okej.
Ale chciałabym wam y, bardzo podziękować za, za, za taką szansę, <laughs> naprawdę.
Ale nikt cię do niczego nie zmusza, okej? Ta propozycja, wszystko, co ci opowiedzieliśmy, to, co powiedział Marotti, to dla ciebie wielka szansa, na pewno,
Dziękuję.
Jedyna.
ale musisz, musisz to przemyśleć na spokojnie, przecież nie będziesz podejmowała tak ważnej decyzji teraz, tak od razu, tak.
Tak. Oczywiście.
No wiesz, mogłaby...
Nie no. Marotti.
Dobrze, dobrze, bardzo wam dziękuję, naprawdę.
Nie, to my dziękujemy.
Nie mogę w to uwierzyć, na serio. Dobra, dziękuję.
Nie, na razie.
Nie ma za co.
Violetta, to jedyna taka szansa. Jedyna. Pamiętaj o tym. Czyku, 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 czyku. Uuu, ha.
Kochanieńki, znowu kruszysz na prawo i lewo.
Już się tak nie cieszysz, że mnie widzisz, co, królowo? Przecież ja...
Nie, nie o to chodzi. Tylko że pomiędzy czasem spędzonym na gotowaniu, a czasem spędzonym na sprzątaniu resztek pokarmowych, nie mam już czasu na nic innego.
Olga?
O, Esmeralda, co to za smutki, co się stało?
Muszę zobaczyć się z Hermanem, gdzie on jest.
Nie ma go, wyszedł gdzieś z samego rana z Ramalo i nie powiedział, kiedy wróci.
Ach, trudno.
O matko.
Cześć, Olgita!
O, nie, nie, nie.
Co u ciebie? Dzień dobry. E, e, muszę szybko...
Herman wyszedł, proszę wrócić za miesiąc, albo za rok, albo nigdy.
E, e...
Pa, pa, pa.
Nieważne, nie przyszłam do Hermana, tylko przyszłam do Esmeraldy.
Nie, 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 Jade, to nie jest najlepszy moment.
Proszę cię tylko na moment. Dzióbeczku, zrobiłabyś mi zielonej herbatki, proszę cię, idź już do kuchni i zostaw nas same, dobrze?
Nie!
O!
Nie!
Nie!
To nie!
Bo ja, nie, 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 nie,
Słyszę, co ona do mnie mówi.
No o co chodzi?
nie zamykaj mi drzwi przed nosem, Olga. Cześć, co słychać? Nie masz przypadkiem czegoś do jedzenia?
Nie, dla pana nigdy nie mam.
Wiesz.
A pan też do Esmeraldy
W porządku,
Nie, nie, ja tylko
wybornie, świetnie, co?
Olga, w porządku, to nic takiego,
przyszedłem z siostrą dla towarzystwa, tak sobie, tylko dla
Co?
Olga.
towarzystwa. Jak dasz mi coś do jedzenia i sobie pójdziesz, to będzie super.
Dziękuję, dziękuję.
Kochanieńki, wracam do kuchni! Już idę! No, idę!
No.
Co ty tu robisz? Ty już siedź cicho.
Shade zadzwoniła do mnie przerażona. Co się znowu stało?
Jak to, co się znowu stało? Już was ostrzegałam nie raz i nie dwa, że jeśli będziecie mi robić tego typu problemy, to powiem Hermanowi prawdę i skończę z tym całym cyrkiem.
A, śledziłaś ją?
Tak.